Cześć, ja jestem Paweł Malinowski, wy jesteście widzowie, a to są czekoladowe jajka Super Zings, rozumiecie to? Jakiś maniak czekolady uwięził Super Zingsy w czekoladowych jajkach. Może to byłem ja, bo kiedy zjadłem
Dwie i pół tabliczki czekolady?
Jeśli ty lubisz czekoladę, zostaw łapkę w górę, a w komentarzu napisz swój rekord, tylko błagam, nie oszukiwać, okej? Bądźmy, bądźmy szczerzy. Dobra, zostaw suba i, i idziemy otwierać. Do zebrania jest szesnaście nowych Super Zingsów. W tym pudełku są aż dwadzieścia cztery czekoladowe jajka. Zobaczymy, czy więcej będę miał superbohaterów czy super złoczyńców. W pierwszym kryje się Super Zings z ulotką. Na ulotkę spojrzymy sobie na końcu, czy udało mi się wszystkich trafić. Kim ty jesteś, przepraszam bardzo? To pan czekoladowe jajo, kapitan drużyny superbohaterów. Co się dzieje z drużyną, która wygra ten turniej? Dostaje wszystkie czekoladowe jajka. No oprócz tego i poprzedniego, bo właśnie to zjem. Ale dobre. Znowu ty, panie jajcarz? Dobrze, dobrze, bo ja bym wolał, aby wygrała jajka czekoladowe drużyna superbohaterów, ale zjem jeszcze to. O, o, o. Ale niestety pana jajcarza już miałem, więc nie liczy się on, ponieważ biorę pod uwagę tylko, tylko jeden raz. Każdego bohatera i superzłoczyńcę biorę pod uwagę jeden raz. Czy teraz będzie to? O, ja nie mogę! Teraz mam... Czekajcie, czy to jest kapitan super złoczyńców? Tak mi się wydaje, ale zaraz porównam z obrazkiem. Czy to jest drzewo? Nie, nie, to chyba nie jest drzewo. Hej, nie mam pojęcia, co to jest. Może jak ulotkę potem przeczytamy, to się dowiemy. Jak ktoś ma jakiś pomysł, proszę napisać w komentarzu, bo mi on wygląda na drzewo. Nie, nie jest to kapitan. Kapitan to jest taka czekoladowa mafinka. I czekoladowe jajka trafiają tutaj. To jest taka specjalna miska na czekoladowe jajka. I zobaczymy, kto je potem zdobędzie. Ale nie wymyśliłem, co mogę zrobić, jak będzie remis. Już wymyśliłem. Jak będzie remis, to wszystkie czekoladowe jajka dam Martynie Zabawie. Powiem, że musi zjeść wszystkie wszyściuchne. Więc jak Martyna nie będzie nagrywała filmów, to znaczy, że pękła. To jest chyba słoik, słoik z czekoladą. Napiszcie, napiszcie może Martyna nie pękaj. To może nie pęknie. A może i tak pęknie. Ej! I mam, mam czekoladowego cupcake'a. Czyli dowódcę superzłoczyńców. Na razie jest dwa dwa. Następna niespodzianka. Czy będzie to słoik? Tak, jest to znowu słoik, ale ma on inne kolory, więc słoiki mam już zebrane. Ciekawe, który jest bardziej czekoladowy. Mi, mi się wydaje, że czerwony chyba. Oj, niebieski się chyba wkurzył na mnie. A najbardziej przerażającym superzłoczyńcą jest ten zgniły pączek! Mam nadzieję, że nie będzie się krył w tym, w tym, w tym jajku. A chociaż nie, no chcę go trafić, bo chciałbym zebrać wszystkie.
Ale nie, nie tym razem, to jest... Co jest grane? Super złoczyńca pan Czekoladka? Dlaczego? Ja tak lubię czekoladę, dlaczego? Ojej, pan Czekoladka jest smutny. On by chyba wolał należeć do superbohaterów. Spójrz, nawet tutaj ma na, na, nadgryzioną czekoladę z tyłu. Fajne, to jest jakby jego mm, taka peleryna, ale to było jego opakowanie. Aha, bo on chyba zgnił, bo zobaczcie, zielone jest. Fuj, panie Czekoladka, fuj! Superbohaterowie i superzłoczyńcy idą w łeb w łeb. A to jest jakieś dziwne, bo nie grzechocze, zobaczmy. Co tam... O ja, tu jest jakiś list, a nie Super Zings. Ej, zobaczmy, co tutaj jest napisane. Oj, lekko rozerwałem, ale to chyba nie szkodzi. Sub plus łapka! O tak, słuchajcie, zróbcie to, co właśnie Super Zingsy mówią, zostawcie <laughs> suba i łapkę. Nie no dobra, przyznaję się, to ja tak napisałem, tylko ja mam takie brzydkie pismo. A tak w ogóle to wpadłem na jeszcze jeden pomysł, że mógłbym tę czekoladę z jajek na przykład stopić i polać sobie nią tego gościa, bo już go mam. A tak naprawdę to nie chciałem powiedzieć tego gościa, tylko naleśniki? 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 Bo ja bardzo lubię naleśniki, ale chwila! Nie, to jest drugi kolor, więc mam już dwóch przywódców super złoczyńców. A może ktoś z was zna się na cukiernictwie i poda mi jakiś fajny przepis na wykorzystanie takiej pysznej czekoladki? Nie wiem, jakiś tort e, obłożony czekoladowymi jajkami. O, właśnie o torcie mowa! Chciałem go trafić, bo on bardzo, bardzo smakowicie wygląda. Chyba zjadł za dużo czekoladowych jaj, bo ma taką... Taki uśmiech po prostu aż wykręcony już cały. Oczy po prostu mu, o, z orbit prawie wyszły. Ej, a tak w ogóle to zapomniałem o swojej ulubionej zabawie, czyli nazywanie Super Zingsów własnymi imionami. Chociaż no tutaj mogłoby być trochę ciężko wymyślać coś innego, no bo po wyglądzie łatwo dosyć tutaj odgadnąć. No to jest pan Donat, ale z tego co widzę, to nie jest ten zgniły zielony z obrazka, tylko taki... Aha, jest nadgryziony! O nie, ja nie chcę nadgryzionego Donata, wolałbym... A może, a może to jest kolczyk? Ej, może to jest kolczyk! Ale jakbym miał do wyboru zgniłego Donata albo nadgryzionego, wybrałbym nadgryzionego. A tutaj miałem pęknięte jajko, czyli tutaj może być jakiś mega, mega potężny super złocz... Ej! Ja cię już mam, gościu! Wcale nie jesteś taki potężny. Ostatnie jajko z pierwszego piętra, a teraz mam pytanie do kolekcjonerów Super Zings. Czy również zamierzacie tę czekoladową serię zdobyć w całości? A jeśli tak, to polecam wam zostawić łapkę w górę, bo kto zostawi łapkę w górę, zwiększa swoje szanse o milion procent na to, że trafi całą kolekcję pod rząd. A nie tak jak ja. Znowu pan Słoiczek. Wracaj do jajka. Wracaj do jajka, gościu. Wysyłam cię z powrotem.
O, sieć tutaj nie chce już czwartego słoika. Drugie piętro, druga runda. Zobaczcie, bohaterów jest tylko czterech, a złoczyńców pięciu. No ja wiem, że ta przewaga nie jest jakaś wielka. No ale póki co to super złoczyńcy mają szansę na wygraną większą. A ja powiem wam najbardziej, najbardziej to chciałbym <laughs> wszystkie czekoladowe jajka dać Martynie Zabawie do zjedzenia. Tak dużo, ażby po prostu pękła. A, a jak nie chcecie, żeby pękła, to wiecie co napisać, nie? Martyna nie pękaj, albo nie wiem, albo Martyna pęka, jak chcecie, żeby pękła. Panie czekoladka cupcake'owa, no ja już pana mam, dziękuję. Chociaż przyznam się wam, że tych jaj w misce jest coraz mniej, bo <laughs> robię tak, że otwieram dwa zingsy i jem sobie kawałek jajka. Otwieram zingsa i jem sobie kawałek czekoladowego jajka. A tego gościa... O nie, to już prawie się pomyliłem. Tego nie mam jeszcze. On, o, widzicie, mają odwrotne kolory. No i wiecie z moich poprzednich filmów, że zwykle jestem za superbohaterami, ale w tej serii chyba bardziej podobają mi się kolory super złoczyńców. Są takie prawdziwe czekoladki. A to, to są jakieś niebieskie i czerwone, nie, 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 <laughs> nie wiem co to są. Może to są jakieś zmutowane dania z Kaboom City. Może tam właśnie wszystkie potrawy są albo niebieskie, albo czerwone. No, panie Czekoladko, nie popisałeś się, naprawdę. Mi się wydaje, że Enigma albo Doktor K rzucili na mnie jakieś czekoladowe zaklęcie i że <laughs> chyba mi się nie uda zebrać wszystkich, wszystkich z tej serii. No zobaczcie, znowu pan kapitan czekoladowe jajo. A ja chciałbym wiedzieć, czy ktoś z was może ma już całą czekoladową serię i jeśli tak, napiszcie, jak wam się udawało trafiać, czy też mieliście pełno panów kapitanowych czekoladowych jajek? Bo jeśli tylko ja tak mam, to to jest właśnie na sto procent potwierdzenie, że Enigma albo Profesor K rzucili na mnie czekoladowe zaklęcie. Czy to jest świe... Ej, czy to jest świeczka? Tutaj miały być same jedzenia. To nie, a nie, sorry, to jest kubek z czymś, co wygląda jak bita śmietana? Nie mam pojęcia, ale mamy remis, mamy remis póki co. Nie, według ulotki jest to kubek gorącego kakao. Ale co on ma na głowie w takim razie? Nie wiem. Jaki remis? Ja chyba miałem jedynkę z matematyki. Ich jest sześć, a tych jest pięć. Ale spokojnie. Muszę być opanowany do końca, ponieważ mam jeszcze kilka czekoladowych jajek. I chociaż wiecie co? Jak dla mnie mogą wygrać super złoczyńcy, bo tak jak powiedziałem, ich kolory mi się bardziej tutaj podobają. Ale, ale właśnie udało mi się trafić kapitana czekoladowego jajka, superbohatera. Aczkolwiek nie jestem do końca pewny, może to są pisanki wielkanocne, bo tak wyglądają trochę. Zobaczcie, ile czekolady będzie musiała zjeść Martyna, jak będzie remis. No a póki co wygląda na to, że będzie. Oj, nie pękaj, Martyna, nie pękaj. I jestem bardzo ciekawy, czy te czekoladowe Super Zingsy, w sensie jajka są czekoladowe, Super Zingsy są normalne. To jest taka, wiecie, jednorazowa akcja. Mm, panie Czekoladko, ty mógłbyś być jednorazową akcją. Czy jest to po prostu pierwsza seria i będzie więcej Takich właśnie jaj niespodzianek. Wow, tego nie mam, tego nie mam. W sensie mam, ale nie ten kolor. Czyli przewaga superbohaterów. Ja nie mogę, jak to po prostu oni idą łeb w łeb. To może być ciasto truskawkowe, nie? To, to jest łatwe, ale to niebieskie? Nie wiem o smaku gumi jagód? Gumisie skaczą tam i tam. Ale myślę, że nie skaczą tak daleko, żeby doskoczyć do Kaboom City. Czy tutaj gościu, którego miałem? Ale drugi wariant kolorystyczny. O nie! O nie, nie mogę go wycisnąć! To jest chyba puchar z deserem lodowym. No zobaczcie, teraz to widzę. To jest puchar, lody, lody, polewa, a ten ma zgniłe lody. Ale dla mnie to i tak będzie drzewo. Zwłaszcza ten, bo ma zielone u góry, tak jak drzewo ma. A to jest pruchniałe drzewo, bo, bo ma brązowe takie u góry. Słuchajcie, zostały mi trzy jajka. To jest Miss Aga, to Martyna Zabawa, a to ja. Zobaczmy w takim razie, najpierw Agnieszkę. Zobaczmy prawdziwą twarz Miss Agi. Kim ty jesteś, Agnieszka? Przy, przy, właśnie teraz cię wydam. Twoje prawdziwe oblicze. Yy, oczywiście jakbyś była mieszkanką Kaboom City, byłabyś <laughs> kapitanem drużyny! Byłabyś czekoladowym niebieskim jajem. Teraz pora na Martynę Zabawę. Sprawdźmy jej prawdziwe oblicze. Oby, obym, obym ja był kimś mega super hiper. Obym ja był kimś mega super hiper. Zobaczmy. Ma... Martyna jest tabliczką czekolady. No, powiem wam szczerze, mam nadzieję, że tego nie obejrzy, bo wtedy się na mnie...
Lekko zdenerwuję.
Nie no, żartuję. Są tylko żarty, wiecie o co chodzi, nie? I teraz ja. Obym nie był drzewem. Obym nie był drzewem. I... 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 I nie jestem drzewem, nie... Nie jestem drzewem, tylko jestem nowym. Nie, nie, jestem kawałkiem ciasta. Dziewczyny lepiej trafiły. Ja jestem truskawkowym ciastem, a ja nie lubię truskawkowego ciasta. Jak widzicie, mamy remis. A to oznacza, że Martyna musi zjeść całą miskę czekoladowych jaj. Tutaj macie następny film, tutaj macie poprzedni film, tutaj macie właśnie następny, tu poprzedni. A tutaj, gdzie jest czekoladowe jajo, możecie zasubskrybować mój kanał.